Przede mną jakiś mur, kamery. Mam nadzieję, że mnie to nie zestrzelą. Z białą flagą powinienem tu wchodzić.
Dzień dobry kochani, szósta trzydzieści dziewięć, Czarne Radio wita was z krainy gruzińskich przyjaciół. Nie zapominamy jednak o kawusi, zalewaniu, wyciskaniu, przelewaniu, ani o ćwiczeniach.
Cześć kochani, pobiegamy dzisiaj po Tbilisi. Jestem w Gruzji w pracy, ale znalazłem tutaj kilka godzin, żeby się wyrwać, pobiegać i nagrać dla was materiał. Chcę wam pokazać kilka najfajniejszych miejsc. Niesamowicie ciekawe miasto, bardzo zróżnicowane i przepiękne. Pokażę wam. Oczywiście na trasę biegu wybrałem najbliższą górę, którą tutaj mam. Zobaczcie. Wzgórze nazywa się Mtacminda, Mtacminda, jakoś tak, Mtacminda, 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 ale trudna nazwa. Lecę tam, zobaczymy najpierw widok na miasto, a potem zbiegnę na dół i pokażę wam z bliska najważniejsze budowle. Mam nadzieję, uda mi się kilka fajnych klimacików tutaj wam przedstawić. Wbijamy się na tamto wzgórze z tą anteną telewizyjną. Niestety pogoda dzisiaj nieciekawa. Słoneczko się przedziera, ale bardzo nieśmiało. Chyba będzie widać miasto z góry całkiem ładnie. Patrzcie, już się tam zaczyna. Najważniejsza katedra tutaj. Najstarszy kościół w Tbilisi jest z piątego szóstego wieku naszej ery. Piąty szósty wiek też się uznaje za początki tego miasta. Chociaż oczywiście ludzie na tych terenach żyli wcześniej. Miasto Tbilisi położone jest mniej więcej siedemset metrów nad poziomem morza. Fajne miejsce do treningów. Dookoła wszędzie wzgórza. Historia tego miasta jest niesamowita, gdyż ścierały się tutaj globalne wpływy, ponieważ jesteśmy bardzo niedaleko jedwabnego szlaku. Tbilisi jest miejscem, które łączy Europę i Azję i nadal tutaj te interesy się ścierają. Podobnie zresztą jak w Istambule, w którym nie byłem, ale z tego samego powodu chcę się tam dostać. Cała działalność ludzka na tych terenach jest wymieszana totalnie przez języki, nacje, smaki, każdą aktywność człowieka, jaką sobie możecie wyobrazić. Niesamowite są takie miejsca.
Jestem na szczycie wzgórza telewizyjnego. Tam jest nowe miasto. Także przebiegnę, słuchajcie, tymi wzgórzami tam na dół, na stare miasto i pokażę wam najpiękniejsze miejsca tutaj. Zbiegłem na dół po schodach, żeby zaraz złapać kolejną ścieżkę w górę do ogrodu botanicznego. Zaraz wam pokażę. Gdzieś się wgramoliłem, szukając tego ogrodu botanicznego. Chciałem przejść przez trasę, chyba lekko na nielegalu. No nie wiem, szukam jakiejś ścieżki. Przede mną jakiś mur, kamery. Mam nadzieję, że mnie tu nie zestrzelą. Nic z tego nie będzie. Muszę szukać innej ścieżki. Znalazłem jakiegoś biegacza. Polecę za nim. No, ogród botaniczny powinien być gdzieś tutaj. Ale to jest jakaś wielka willa z bramą, która nie wygląda na taką, przez którą można byłoby przejść. Budka strażnika do tej bramy. Grubo. Gonię tego biegacza, bardzo chce być szybszy ode mnie. Pozwalam mu na to. Hello. Stoję pod pomnikiem Matki Gruzji. Niestety z tego kąta w ogóle nie można jej zobaczyć. Bardziej jest widoczna z centrum miasta. Być może jak będę na dole, to lepiej ją zobaczymy. W każdym razie to jest taka miła pani z wielkim mieczem. Dobra, spadam znowu na dół i pokażę wam zaraz Plac Wolności. Jest tam. Z takim wielkim pomnikiem ze złotą figurą na szczycie. Zobaczymy, co to jest. Jestem na Placu Wolności, ale tutaj się zrobiło już bardzo wielkomiejsko. Nie przypadam za takim klimatem. Lecę w mniejsze uliczki. Słuchajcie, dotarłem do takiego starego centrum Tbilisi. Na taki nieduży bazar, zobaczcie.
U, jakieś przyjemne kafejki, restauracyjki tutaj. Tutaj możemy się zaopatrzyć w dywan. O, tutaj też. Nie mam gotówki, I don't have cash, I'm sorry. No cigarette. <laughs> No sorry. No cash, no cigarette. Jestem chyba w jednym z głównych miejsc turystycznych w Tbilisi. Rzeka Mtkwari, Most Wolności. Bardzo dużo dookoła kafejek, restauracyjek. Tutaj są jakieś zabytkowe fortece. Tam też na górze, a tutaj nade mną, słuchajcie, leci taka kolejka, widzicie? Kole o, tutaj dwa wagoniki widać. Zobaczymy, jak Tbilisi wygląda na drugiej stronie rzeki. Zimno mi się robi, słuchajcie, już muszę powoli wracać. Taki znaczek to mi się podoba. Wchodzimy. Hello, can I get a coffee? Americano? Jakieś pieczone ziemniaczki, słuchajcie, fasolka. To mi wygląda jak mały punkt odżywczy. Zamówiłem sobie w tym barze, słuchajcie, kawusie i fasolkę z ziemniakami. Zobaczymy, jak smakuje. Strasznie zmarzłem, słuchajcie, na zewnątrz. Jest chyba około dwóch stopni albo poniżej. Także musiałem się zatrzymać, posilić, rozgrzać się trochę i zaraz wracam do hotelu i do roboty. Kawusie serwują tutaj intensywną i ciemnopaloną. Troszeczkę to nie jest mój ulubiony styl, ale jest dobrze zrobione. Idziemy dalej. Wendy's, Dunkin' Donuts. Normalnie człowiek się czuje jak w Stanach tutaj. Dobra, kochani, jestem pod hotelem. To wszystko na dzisiaj. Trening w Tbilisi wykonany. Szkoda, że czasu mam na tak niewiele, ale cóż, lepsze to niż nic. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Mam ogromną prośbę o subskrybowanie tego kanału, jeśli wam się podoba. I do zobaczenia następnym razem. Buziak.